Informacja z dnia wczorajszego od I M G W, od samego I M G W. Czytamy, byliście z nami na Facebooku, X, TikToku, Instagramie, Blue Sky i LinkedIn. Dziękujemy za wszystkie wasze opinie, zarówno te pozytywne, jak i krytyczne, za komentarze, miliony polubień i czytamy w komunikacie. W związku z decyzją na nienależą, niezależną od nas, wszystkie profile w serwisach społecznościowych prowadzone przez C M M zostaną zamknięte dwudziestego ósmego lutego. Dziękujemy Wam, że byliście z nami, śledziliście nasze prognozy i dzieliliście się informacjami. Buchnęło to jak grom z jasnego nieba. W sumie polscy łowcy burz, sieć obserwatorów burz i my również to udostępniliśmy, tym bardziej, że to było z oficjalnej strony I M G W, z której też każdy z nas korzystał, a później te informacje zniknęły, a pojawiła się wiadomość taka. Komunikat I M G W. Z przykrością informujemy, że w przestrzeni publicznej pojawiły się, uwaga, nieprawdziwe informacje. Pragniemy zapewnić Państwa, że wszystkie wiarygodne i oficjalne informacje i komunikaty, które Państwo śledzicie i cenicie, oraz nasze aktualności są i będą publikowane dla Państwa wyłącznie na naszych oficjalnych profilach. Czyli co? Te strony, które I M G W wcześniej, z których I M G W wcześniej korzystało, te, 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 te portale, to, to, to nie są już oficjalne, czy jak?
Huh?